Siemano ziomeczki, z tej strony kacper zero s i już zaczynamy tutaj survival. Tak, wiem, nie było dawno odcinków, przepraszam was za to. Po prostu no nie, nie wyrabiałem się, no ale już jest, już wratuję. Tak, już zadowolenie. Słuchajcie, <clears throat> lecimy kaktusa. Nie, gdzieś może w tamte tereny polecimy sobie. Tam o. Jeszcze może tu. Czy to jest... Ej, tu tak mogą? Co, nie wiesz, że ja miałem je pod domem? No nie. Naprawdę. Naprawdę miałem pod domem kaktusa, ja latałem kilka tysięcy kratek. Ja nie mogę. Ale dobra, super. Super. Mamy kaktusy. Dobra. To zakończymy odcinek. Cześć. Nie no, żartuję oczywiście. To co, robimy dalej y, nasze barwniki. Teraz nam już zostanie tylko kakaowiec. Ale no, sprawdziłem, tak wam szczerze powiem. Kakao jest piętnaście tysięcy kratek ode mnie. Nie chcę mi się tam iść, szczerze. A więc to możliwe, że to będzie mój pierwszy cheat tutaj. Jezus Maria, co tu się stało? Yy, może być mój taki pierwszy no cheat no w sumie na tym serwerze. Ponieważ no nie chcę spędzić pięćdziesięciu odcinków właśnie na szukaniu dżungli, bo to i dla was nie będzie fajne oglądanie i dla mnie do grania. Więc yy, prawdopodobnie sobie weźmiemy z G M A. Dobra, lecimy w dół. Myk. Super. Tutaj też możemy niedługo dokończyć. Z tego co wiem, mam obsydian. Poczekajcie chwilkę, zaraz was wrócę. Dobra, ziomeczki, już tutaj wracamy. Tutaj y, mamy już kaktusika przypalonego. Y, dajcie mi mączkę kostną. Tutaj myk, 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 myk. I mamy limonkowy. No i łatwiutko, łatwiutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Wiem, którego mi brakuje.
Otóż brakuje mi cyanowego. Nie wiem, jak on się po polsku nazywa. Już wam mówię. Od tego, tak, od tego mi brakuje. I teraz bierzemy tutaj, proszę, kaktusa przepalonego. E, nie tu, tu, tu. I mamy już praktycznie większość już. No większość, no jednego nam brakuje, tak? Barwnika. Czekajcie, a właśnie tu, tutaj już mnie chcieli wrobić. Teraz mamy czarny barwnik. To co, no to... Wpisuję teraz game moda, bo wiem, że i tak nie, nie no naprawdę, no nie, nie będzie to ani dla was komfortowe oglądać, jak łażę piętnaście tysięcy kratek. I to jeszcze bez jedzenia, ponieważ mi się prawdopodobnie by jedzenie skończyło. Więc ja wchodzę tutaj w czat. Ukośnik game mode creative. Się napisałem. Creative. Ups, nie to. Myk. Wchodzimy. To prawdopodobnie będzie tutaj. Może nie. A nie, tu jest. Tak mi się wzięło. O kurczę, no. Nie wiem, gdzie to postawić. I od razu ja mówię, że nie będę teraz hodował kakao, no bo jednak nie biorę tego właśnie do... Muszę się skupić. Creative. Nie biorę tego do... A, super napisałem. Nie biorę tego właśnie do ciastek czy do czegoś innego. Jak będę chciał właśnie ciastka, to pójdę już po tą tą. Ale na razie nie. Dobra, jest survival. Aha. Czyli jeśli biorę jeden, idę do lawy spalić.
Tu, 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 tu. Czy my właśnie gdzieś, czy ja tu mam właśnie gdzieś lawę? Chyba nie mam. Co? Ta żelazny miecz wypadł. Cs. Cs, ale bzdura. Powiedzcie mi się jeszcze... Nie dobra, nic tak jak ja <laughs> se <clears throat> połączę. Jest trochę lepszy. Dobra. Wracamy. Wiem, gdzie jest lawa. U góry. To jak będę wychodził na górę, to już będę tam u góry, to wtedy yy, dodam. Się dodam. Yy, spalę. A więc tak. W następnym odcinku prawdopodobnie właśnie będziemy się zajmowali owczarnią. Żebyśmy, żeby zrobić w tym odcinku. No, pójdziemy kopać, no bo co, co możemy tutaj zrobić w sumie? No, mam dwa kilofy. Może się jakieś diaksy uda znaleźć. Tam nie. Tam, o kurde. Nie. Tu chyba. Tak, tu mam taki swój tunel. Mm, już jedzenie się skończy naprawdę. Ale się cieszę, mam już wszystkie te kolory. A więc jest spoko. Kiedy, kiedy... Co on taki długi jest? Kiedy ja to nakopałem? Tylko nie pamiętam. Pamiętam, kiedy aż taki długi. Pamiętam, że go kopałem, ale że był aż taki długi, to nie pamiętam. No, powiedziałem, że dopóki nie znajdę diamentów, będę tak kopał. Pamiętam. <clears throat> Czy mam może pochodnie? Mam pochodnie. Super. Mik. I lecimy dalej. Redstone. To wciąż jednak nie jest to, czego szukamy, nie? <clears throat> Ach. No to będzie dużo kobla. O, to jest dobry czas i miejsce, żebyście zostawili w komentarzach, ponieważ nic się akurat nie, nie dzieje, żebyście napisali w komentarzu cobblestone, a ja przypnę wam serduszko. I przy okazji, jak będziecie zjeżdżali na dół, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, z dzwoneczkiem oczywiście, no bo tak, no, bez dzwoneczka to takie bieda, nie? Tak trochę, nie? To tak, no słabo wygląda. Z dzwoneczkiem to to normalnie, no, bogactwo. Myk, kolejna szósteczka leci. Może w tym odcinku się uda diamenty znaleźć w końcu. Z tego co pamiętam, cztery kilofy chyba tutaj przekopałem. Jak nie więcej. Te tarcze tylko zasłaniam, zdajemy sobie. Dobra. Żelazo tam jest wykopane. Teraz kopiemy granit dalej. Yy, tak swoją drogą, słuchajcie. Mam w planach nagrać z moim kolegą, którego kanał będziecie mieli w opisie. Za niedługo może nagramy z naszego własnego serwera, z którym będziemy jeszcze z kilkoma innymi osobami grali w Minecrafta. Survival normalny taki i prawdopodobnie będzie ten survival na modach, a więc też będzie bardzo fajnie. Mam nadzieję, że będzie wam się też podobało, jeżeli to już wstawimy, nagramy. Kanał mojego kolegi oczywiście będziecie mieli w opisie. Podam wam tam nazwę po prostu. Serdecznie tam do niego zapraszam, subskrybować tam. No i co, no, no i tyle, no po prostu <laughs> zapraszam, tak. No nie, <laughs> no nie wiem. Czemu, why? Co ja takiego zrobiłem, że mam znowu gravel?
Ci tak będę go trzy, trzy dni kopał. Jest, postawiłem. Myk. Jest. Już nie ma tego głupiego żwiru. Jak ja nienawidzę żwiru. Dobra, lecimy dalej. O, nie, nie lecimy jednak dalej. Super. Teraz godzina wracania na bazę. Jej. Super. Bardzo przyjemnie, bardzo. Jeszcze nawet nie widzę tej głównej, jest tak daleka. Ale czemu ja dwa zniszczyłem naraz? Czy jedno chciałem? <clears throat> No dobra. Nieważne. Jedna dziura na cały tunel, na cały tunel, oczywiście ja w nią wpadnę, nie? Czemu nie? Myk. Czy ja mam tutaj może jakieś żelazo? To nieprzepalone. Tu mam... Tu, tam chyba w ogóle nie ma. O, tu mam. Super. Okej. Myk. Cztery kilofy robię. Jak mi to się skończy i nie będę mieć diaksów, to się wkurzę lekko. Naprawdę, no bez przeginki, no. Nie tu.
Ja normalnie chyba później to już jak będę przechodził przez ten tunel, zanim zrobię jakąś kolejkę, to ja wam będę timelapse to chyba robił. Albo przytnę po prostu. Naprawdę, no za długie to jest. O dobra, już jesteśmy. Nie wiem, co nawet teraz mówić, po prostu brak mi słów nawet, że to tak kupimy. Ech. Dobra, kopię nam dwie kratki w górę. Dwa na jeden kopię, bo się nie chcę kopać trzy na trzy, to tylko strata czasu w sumie. Dobra, kopiemy dalej. Już mamy o piętnaście minut. Może podjedziemy do dwudziestu minut. Może nie. Może zaraz skończymy. Ewentualnie może tak w tych okresach o lapis, super. W tych okresach się uda zrobić live'a. Właśnie z Minecrafta, gdzie szukamy moich ulubionych diamentów. Yy, co to było? Ja tam chcę. Co to było? Halo, widziałem. No nie. Mnie trolują tu normalnie. Dobra, kopiemy jeszcze chwilę.
No i kończymy, no. U. U. Czyżby tutaj może jakieś diamenty? O, tak swoją drogą, jak mamy lawę. Wyrzuciłem na nagraniu, żeby nie było. Hmm. Czy mi się opłaca iść tam na górę? W ogóle ta lawa jest tak, taki słab, słaba jakoś trochę tak wygląda. Tak nie wygląda, jakby płynęła nic. No dobra, to ja mam do góry. Myk. Jump. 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 Dobra, już puszczam shifta. Oczywiście no ślepy zaułek, no. Dobra, to w drugą stronę może coś będzie, proszę, no. Nie chcę tak blisko lawy. Znikaj. Nie będę tego opisywał nawet. Czy tam zombiak jest. Ale jednak, dobra, nie ma. No naprawdę. No. Parkour. Ale to się ciemno nagle zrobiło. Nie narzekałbym, jakby pod y, tą lawą był zamiast żwiru diaksy.
dziesięć procent to... <clears throat> W ogóle ja na jednym H P gram. sto pięćdziesiąt procent pamięci to będę musiał coś pozwalać, bo nie będę mieć miejsca na, na filmiki dla was. Tego nie chcemy. Dobra, słuchajcie, no chyba już będę kończył tutaj odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, a my będziemy się zapraszam was do na kanale. Trzymajcie się, cześć.